Co to jest za chujowostwo? Leci! Jestem kucharz, ku, kucharczyk. Dobra, ale jestem mistrzem. Dobra. Kupimy sobie domek. dwadzieścia tysięcy. Gdzie ten tutaj byłem chyba ostatnio. A tu bardzo dobra miejscowa. Jakikolwiek domek. Patrzcie, widzicie, jaki dobry to jest? Są prezenty. Mleczyki są to. Jestem budowniczy. Jestem Bob budowniczy. Bob budowniczy. Bob budowniczy. Gdzie? Mały kwiatek zniszczyłem. Nie. Mój malutki kwiateczek zniszczyłem. Dobra. Tu będzie dywan te białe. Coś. Jest, skoczyłem. Jestem mistrzem tej gry. O, jaskinię mamy nawet. Ale fajnie. Dobrze. Haki do Minecrafta, nie? Dobra, haki do Minecrafta będą jutro. <laughs> O godzinie dwudziestej ósmej. Eee, godzinie dwudziestej ósmej. Godzinie dwudziestej ósmej. Jestem Bob budowniczy, Bob budowniczy. Nasz nowy dom po prostu, nie? No, nowy dom. Dobrze. To tutaj będę, będzie dach. A ten dach będzie z dyni. Z dyni będzie dach. Dobra. Żeby zwierzęta od-, odstraszać. No nie mogę dyni założyć dachu. No nie, no nie mogę założyć dachu. Dobra, to, to nie będzie taki dach. To będzie dach. Dach z te, nie, z tego. O, fajny daszek jest. Ładny nawet. Będą, o, to, to odstrasza w, w luble. W luble. A tutaj dużo w lubli lata to. Jeszcze może strach zrobię na wluble, w luble. Czekaj, tylko gdzie tu są te wluble? Majka, nie rób nic, bo się zaraz ruszę. Dobrze, tu, tu, tu. Dobrze. I dynia. Świecąca się dynia. O. O. I to jest mumia. Kuź. Dobrze. Idziemy do swojego pięknego domku. I tutaj będzie nowa podłoga, zielona podłoga. Zielona jest ładna bardzo, zielona podłoga. Bo budowniczy jesteś. To nie, dobra. Dobrze.
Dobrze, tu będą jakieś drzwi. To będą te drzwi, to są ładne drzwi. I tu będą jeszcze może... O. Okna. To będą okna. Dobrze. I żeby nam nie było zimno, sobie piecyk zamontujemy. Dobrze, no nie mogę piecyku zamontować. O, teraz mogę już, dobrze. Tu sobie zrobimy pole duże. Nie ma tu wody. O, jest woda już, dobra. Tu mamy strach na wróble. Kochany domek. To dziwnie wygląda, kurwa. Mi się boję to. Boję się tego. Dobra, Sony. Sony, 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 L K S. Musimy nawet na lodowisku ścigać. Samochodami, łódkami może, czekaj. Łódka, gdzie ty jesteś, łódka? Łódka. Łódka! Łódka, łódka. Łódka, kurwa, Boże. Czekaj, łódka, gdzie ty jest? Ej, gdzie łódka jest naprawdę? Łódka jest w ogóle w tej grze? Bo, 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 bo. O, ma, ciekawe, czy będę mógł zrobić tego. Yy, widera, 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 widera. Ale będę ja, jak będę mógł. Wszystko rozpierdolę w pizdu. Ale będzie fajnie. Dobrze. Będzie Akademia Pana Kleksa. Akademia Pana Kleksa. Jest! Co to jest? Za ufoludek, kuźwa! Ja to będę musiał do Akademii w, y, ty, o nie, on będzie wybuchnie zaraz. Aj, kurwa. Akademia Pana Kleksa. Nie, idź stąd, ufoludku, i ty. Ja cię w ogóle nie znam, co ty jesteś? Nie uciekaj mi stąd, chodź tu. Bo ty mi tylko uciekasz, a później wszystko mniejsze w tym świecie. Co mi tutaj robisz? Jaki szybki, jaki szybki ty. Ja na smycie ty. O nie, no zabijają. No co zabijasz? To coś. Co ty zabijasz? Nie bij ich. No to są moi koledzy. No kurwa, nie bij. Boże, ja, idź stąd. Idź stąd i nie wracaj. No, do mojego domku kochanego. No, bo cię załatwię, ty. Pierdziochu jeden. I rozwalił mi dom. Nie, mój dom jest tam. Bardzo dobrze. Niech spierdalam, że... Jest tu gdzieś? Nie ma tu. Dobra. Zrobimy sobie teraz Pana Kleksa. O kurwa, jestem chuju. Zobaczymy sobie jakieś nowe temy. Może to. A to może. O, malutki! Malutki. Czym tu się jego je? Jabłkiem? Ej, co ty jesz? Ej, napiszcie mi w komentarzu, co jedzą to coś. Może to gwiazdę jesz? Nie, no nie może, nie wiem, co on je. No. Ale co je on? <laughs> No nie no, kurwa mać. Kurwa, dobra, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Nie chcę się tutaj teleportować. Nigdzie, kurwa mać. O, tam jest Wither. Wither. Pa, teleportuję się do Withera. Albo nie, bo mnie zabije. Czekaj. Jaką kurwa szybko zapinała ty. Dobra, nie no, dobra, gdzie nada już.